Dobra.
No co tam?
On miał chyba tu przyjść, czy my idziemy do niego?
Jesteśmy, dobra. Dawajcie szybko.
Co?
Dobra, dawajcie szybko do niego.
No dawaj, dawaj.
Szukajmy go.
Ale gdzieś on musi być.
Do tyle.
Pewnie u góry jest.
Może być u siebie.
No. Nie ma. Na balkonie.
O.
Witam.
Dzień
No.
O, siebie.
dobry!
Głupio mądry przyszedł, cicho ciemny i jeden normalny. Fajnie. Widać, że ekipa w komplecie.
Dobra.
Tak. Ważne, że w komplecie, a nie w kawałkach. To najważniejsze.
No.
Bo mogło się różnie skończyć.
Ja
Słyszałem wczoraj, widziałem, to znaczy słyszałem. W sumie też to słyszałem, bo na waszych kaskach były takie mikrokamerki, których nikt nie widzi. I widziałem, że się spotkaliście z tym osobnikiem.
A, czyli wszystko wie.
tylko on mówił, że ktoś z nas ma... Aż cicho siedź teraz.
Posłuch.
Ktoś ma w telefonie podsłuch i powiedział, i generalnie mówił, że dziwi się, że żyje, więc zgaduję, że to aż.
Japa.
No właśnie pamiętam, że aż ostatnio gadał z szefem przez telefon. Więc myślę, że
O cholera. Idę rozwalić telefon, za chwilę będę.
kartę SIM i rozwalanie telefonu. Jak chcesz. Zrób tak i tak.
Wyjąłem kartę SIM.
No i ją rozwal.
Boże, im przy nim jestem, jak ja stoję koło Aszu, to się robię coraz głupszy.
Jej?
Ja pierdzielę.
Dobra, wywalony.
Miałeś kartę SIM rozwalić, nie telefon, deklu.
Dobra, to zaczekaj. Pik, karta SIM i idę po telefon.
Pierdzielę. Weźcie go kiedyś zabijcie. Albo ja to kiedyś zrobię.
No właśnie pozwolił nam go zabić.
Nie wiem, skąd to wyjąłem, niech będzie.
Czekaj. Czekaj, wezmę sprzęt, można teraz już.
Nie zabijajcie mnie, proszę mnie nie zabijać.
A czemu? O, ja sobie przeładuję.
Nie jesteś gatunkiem zagrożonym wyginięciem, więc no. Uspokój się.
To jest najbardziej zagrożony gatunek wyginięciem, jaki znam.
No to przestańcie do mnie celować.
Dobra, to powiedz mi, że wy mieliście spotkanie z tym typem, jak on miał.
Co?
Red?
Nie wiem.
Red. Red.
Niech będzie.
Uspokój się. Nie gibaj się na boki.
Przepraszam.
Dobra, to co on wam mówił?
Red. No, ja już się pamiętam, bo ja poszedłem praktycznie po tym spać i nic nie pamiętam, także niech może się wypowiem.
On nawet go nie słuchał. On stał w miejscu.
Tak.
Tutaj osobnik cicho ciemny powie.
Dobra. Mówił, żeby się nie wtrącać w jego sprawy i że jak do nas nie strzela, to żebyśmy go zostawili, że jak po prostu gdzieś jesteśmy, on do kogoś strzela, to po prostu żebyśmy zostawili tą broń w spokoju i najlepiej, żebyśmy się odsunęli.
Mhm.
Ja mam teorię.
Ktoś podjechał pod chatę chyba.
Znaczy ja mam sprawę. Żebyśmy go się w sumie pozbyli, bo on władował w niego magazynek, więc aż będzie pierwszym celem prawdopodobnie.
No.
I tak nie jestem nikim ważny, także nie będzie nawet szkoda.
Ta.
No właśnie, sam powiedział, że jest nikim. Czyli
No właśnie, dobra.
Ale proszę, ale teraz nie. Teraz nie, teraz.
możemy go stracić na miejscu.
Szefie, on tego akacza dalej trzyma w tej dupie.
Nogawce, deklu.
Już uspokoić się, bo przez was całą chatę se podziurawię. Już, ustawiać się w rządku jak na WF-ie kiedyś.
Okej.
Dobra.
W szereg, tu szereg, w szereg.
Kurwa, kto tam strzela? Odsuń się! Debilu. Bo ktoś tam nawala.
On chciał zrobić za żywą tarczę, nie przeszkadzaj mu.
Dobra, ustawiasz się. Dobra.
Pomogłem.
Już tam przede mną, tutaj, gdzie jest czerwona kropka.
W szeregu, w szeregu, w szeregu, w szeregu.
No, w szeregu do ostrzału, czyli aż pójdzie pierwszy. Nie, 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 nawet nie próbuj. Dobra. Czyli tak, wiemy, że podsłuchał rozmowę, jak ze mną gadał. Jaką ty masz w ogóle teorię?
Że mógł nam zostawić podsłuch w magazynie.
No tak jak mówiłem, że przez to, że on władował w niego magazynek, to on będzie pierwszym celem.
A ja mam jeszcze teorię.
Wiesz co, też mam teorię. Zaraz możesz się zamknąć.
Ale czekaj, bo to jest ważne i to nie jest żadna głupota akurat teraz. Możesz włączyć ten laser, bo mi po oczach świecisz.
Wyłączę, kiedy będzie mi się żywnie podobało.
Albo dobra, zrobię tak.
Dobra, wyłączony. Czekaj, bo coś mi się tutaj nie podoba.
Nie tylko tobie.
Co chwilę ktoś...
Pa problemy.
Nie, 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 tak nie będzie, tak nie będzie. Co tu jest? Nie, nikogo tutaj nie ma.
Nie ma?
Zobaczcie garaż, bo coś mi się tutaj mi się nie podoba.
Ja wiem.
Tak. Biorę sprzęt.
Garaż clear.
Uhu. Czekaj, idę za tobą.
Dobra. Radio check, radio check.
Zdrowie clear.
Radioczek.
Tak.
Dawaj pomieszczenia.
Pozytywny. Sala kinowa.
Dobra, ja idę do góry, ja idę do góry.
Tu wszystko czyste.
Ta.
Piętro. Parter.
Ja góra. To idźcie do góry, na samą górę.
Dobra.
Ja tutaj zobaczę.
Dawaj wyżej.
Dobra.
Góra clean.
Wydaje mi się, że ktoś nas podsłuchuje.
Nie tylko tobie się tak wydaje.
Widzę jedną osobę, która idzie niedaleko, co mi się nie podoba.
Dobra, ja wychodzę, ja wychodzę.
Inaczej mówiąc, próbuje.
Wychodzę, gdzie jest ta osoba? Widzę.
A nie, dobra, to cywil, spokojnie.
A jeszcze chciałem snajperkę wyciągać.
Chyba.
O, ja akacza wyciągnąłem. Ty nie pomyliło ci się coś, że tu chodzisz?
On chyba moonwalka wali, albo mi się wydaje.
Idę no.
Ta.
Znowu się tak. Ta, wali Moonwalka. Brat się bawi w Michaela Jacksona.
No i zniknął. To jest.
No zrobił taktykę dla magika. Pojawił się i znika.
Wy to też widzieliście, że on zniknął?
Ja widzę jakieś auto.
Nawalać. Bez wyjątku.
Chwila, czekamy aż... Kto wali koło mnie?
Auto jakieś.
Ała, obrywałem.
Trudno. Ja straty nie widzę żadnych.
Dobra. Ja biegnę to auto ostrzelać.
Już zostaw.
Dobra, bierzcie auto i jedziemy.
Nie ma rozkazywania same. Ja tutaj wydaję rozkazy, każdy wraca z powrotem.
Tak jest. Kto tam wali nadal ze strzelby?
To jest garaż, chodźcie.
Oczywiście.
Dobra, chowam makacza do bagażnika.
Daję strzelbę.
Czekaj.
Dobra, i lepiej, żebyśmy na górę nie wychodzili, bo to też może podejrzane.
To chodźmy na siłownię, bo tu jest chyba najbardziej clean miejsce.
Coś mi się wydaje, że ktoś tutaj coś się kręci.
To my.
A ty co tutaj robisz?
Radio do wszystkich, wsparcie na pokój szefa.
Chodź tu.
Wsparcie na pokój szefa.
To jest.
Dobra, nieważne, nieważne.
No.
Jakiś intruz się już go pozbyłem.
Nieważne. Mamy trupa na balkonie.
Dobra, ja go posprzątam za chwilę.
Mieliśmy. On się tutaj... O, znowu się kręci. Dobra, czekajcie.
Nam przypadkiem, a to jest chyba inny, bo tamten już nie żyje. Chwila.
Dobra.
Kurde, ile ludzi tu chodzi? To miasto w końcu żyje.
Jest tu ktoś, jest tu ktoś.
Chyba za późno.
Posaczek. Prawie żeś we mnie wpakował.
To nie ja.
Aż. Albo szef.
Jak ja się tylko wychyliłem, żeby zobaczyć.
To było.
A no to aż we mnie walił prawie.
Dobra.
Jestem.
Dobra, teraz macie dla tego. Chodźcie do środka, bo już mi się na górę nie chce wchodzić.
Nie tylko tobie.
Już, siadaj.
No.
W drugą stronę. No okej.
One światła mi się cały czas.
Dobra.
O.
Dobra, niech tak będzie. Teraz tak. By mi się przydały jakieś sposoby. Nie wiem do czego, ale... Bo, dobra, bo jeszcze nie skończyliśmy tej sprawy. Teoria jest taka, że możliwe, że ten Red cały może nas śledzić jakoś, tylko że my o tym nie wiemy.
No.
To jeszcze zastanawia mnie to, że nie jedna rzecz. Skąd na przykład on ani razu nie widział magazynu, ani w ogóle nie wie, gdzie ten magazyn był, a do was przyjechał.
No.
Ja chyba wiem.
Tylko że śledził nas Mustang.
Ja chyba wiem. Nie tylko od tego, może Jeepsa.
No tak, no przecież ten miał...
No, GPS-a twojego też nie śledził.
Dobra.
Czyli przepraszam.
Ja bym sprawdził jeszcze po samochodach waszych prywatnych, czy on przypadkiem nie wsadził wam jakieś pluskwy.
Co, idziemy?
Ja swoje patrzyłem wszystkie, ja nimi nie jeżdżę teraz w ogóle. Cały czas jeżdżę z chłopakami.
Ja kupiłem nowa.
Ja teraz mam wynajęte. Ja tutaj mam moje wynajęte.
Cały czas ten.
To raczej nie mam już.
Ja kupiłem nowe.
Cały czas Cayenne'em.
Ja kupiłem nowe.
Cayenne może mieć. Co najwyżej.
Ja muszę tego Gietera trochę przestawić w ogóle właśnie.
Dobra.
Dobra.
Czekaj, bo ja się inaczej się ustawię trochę.
I co?
Czekaj, czekaj. Dobra, jak z tymi pluskwami?
O.
Mamy coś czy nie?
No, Cayenne tylko miał, Cayenne tylko miał.
Porsche Cayenne.
No to dobra.
<clears throat> Trzeba się go pozbyć.
Dobra. Niech ktoś weźmie tego Porszaka. Dobra. Posaczek weź Porszaka, aż niech pojedzie za tobą. Żeby ciebie zgarnął.
No.
Ja z Cudziem pojadę na nowy garaż, bo słyszałem, że tam nowe osoby niby są i trzeba je sprawdzić, bo ten garaż przecież do nas należy.
No.
Dobra.
No dobra. Ale jak chcecie ich sprawdzić?
Sprawdzamy radio.
Bojowo czy jak?
Ja biorę swoje auto.
Na spokojnie. Najpierw. Jeśli będą się stawiać, to na bojowo.
Dobra.
Dobra, Cudził powoli i na spokojnie.
Dobra.
Ja wyjadę pierwszy.
Ja muszę obrócić.
Ja jedźcie pierwsi.
Cześć tym Cayenne'em.
Ja wyłączam radio, jak coś na razie. Dobra, jesteśmy chyba na miejscu.
Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry.
Dobra.
Proszę wjeżdżać do środka.
Dzień dobry.
Dobry.
Dobry, dobry.
A ci co z tyłu robią? Oni mieli auto wywalić.
Co tu robi moja beta?
Dobra, Cudziu, weź ten.
A tu państwo?
Czekaj, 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 czekaj. No, na tych osobnych zaparkujemy sobie elegancko. Ja uwielbiam te.
Dzień dobry, w czymś pomóc?
Poczekaj pan chwilę. Musimy tylko auto zaparkować.
Nie stawaj mi przed autem.
Dobra. To jednak nie moja beta. To git.
Kończysz? Dużo jeszcze zostało trzymane?
Dzień dobry.
A dobra, czekam.
Co potrzeba? Dzień dobry, co potrzeba?
Dzień dobry.
Aż posaczek do mnie.
Ja już jestem.
Idę, idę.
Wy mieliście auto wywalić, co wy tu robicie?
No, waliliśmy.
No wywaliliśmy już.
No kiedy, jak wy dosłownie za nami jechaliście? Jedźcie to wywalić.
No, dla bezpieczeństwa pojechaliśmy, wróciliśmy się i wywaliliśmy.
No nie. Przecież przyjechaliśmy.
Ale wy jechaliście dosłownie za nami przecież. Wy wjeżdżaliście dosłownie za nami.
No nie.
Jak wy to zrobiliście?
Przecież przyjechaliśmy z drugiej strony.
No normalnie. A, no właśnie.
Dobra, nie kłócić się, potem będziemy się kłócić.
Nie ma tego auta.
Cisza! Już.
Dzięki.
Słyszałem, że... Witamy, tak w ogóle słyszałem, że tutaj panowie pracujecie w tym mechaniku.
Dobry.
Tak, ja mam jedno pytanie takie, bo ja tu przed chwilą tą Mazdę naprawiałem, a jak naprawiałem, to nie wiem, jakiegoś flashbacka miałem, że tam w drzwiach stała jakaś, nie wiem, taka ala czarna postać z czarnymi oczami, coś takiego.
Tak.
Nie wiem.
Czerwonymi bardziej. To było
Czarna postać czerwonymi.
Znaczy no,
czarna Kio!
nie nie przyglądałem się.
Kio! Niech powie. Czyli czarna postać z czerwonymi oczami.
No chyba tak.
Dobra.
Jakoś tak było. Nie wiem, nie przyglądałem się, czy...
O, może tak. Dobra. Zróbmy tak. Niech jeden z tych tutaj pracowników pójdzie ze mną i z Cudziłą. Wy tutaj jakoś obgadajcie z tym drugim.
To ja pójdę.
Dobra.
To Tyler, ty zostań.
Czekaj, szefie. Szefie.
Nie, dobra.
Nie.
Z kim...
Niech pan Tyler z nami pójdzie. A ten, jak pan ma tutaj na imię?
Jak ty masz na imię?
Lucas Johnson.
Dobra, Lukas niech tutaj zostanie, niech Tyler pójdzie z nami, bo on chyba więcej widział. Czy ty też widziałeś?
Ja proponuję, żeby nasza dwójka z bronią stanęła.
A ja nic nie widziałem, ja nic nie widziałem.
No to wy tutaj zostawcie.
Posaczek.
Dobra.
Posaczek aż z bronią stańcie
Posaczek.
Dobra, szefie,
najlepiej. Przy wyjściach.
Dobra.
mam pytanie.
Cio, zamilcz.
Czemu broń wyciągnął?
Aż Posaczek, idźcie, ty idź przed tamtą pierwszą bramę, Posaczek pilnować, aż idzie przed drugą.
O.
Dobra, ja idę
Dobra.
Tak dla bezpieczeństwa.
przetestować ten samochód, Tyler.
Posaczek radio działa? Posaczek radio działa?
Gdzie mam i...
Radioczek.
Zapraszam za mną.
Już chwilkę.
Ej, przepraszam, przepraszam, przepraszam. To jest... Czy jest z panów ta Mazda?
Nie.
Nie.
Dobra, idę, mi tak musiałem przetestować.
No idź, bo ja tam filtr powietrza w kabinie wymieniałem.
Posaczek radioczek.
Idź zobacz, czy dobrze wymieniłem, czy ładnie pachnie.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Czekaj. Aż kuźwa, ty masz na zewnątrz stać, nie w środku.
Ja pierdzielę. Dobra.
Radio check.
Chodźcie na górę. My wyłączamy radio.
No. Żeby ich nie słuchać.
Ty. No nawet tutaj ładnie wystrojone. Chodźcie na górę.
No. Ja nie wiem, ja nie znam tego miejsca.
Może. O, tam przy barze sobie usiądziemy, porozmawiamy. Albo tu.
Ale ja bym wolał chyba tutaj.
O. O.
Dobra, to słuchamy, co pan widział, bo
No to może.
w jakich, może tak, może zadam pytanie, w jakiej godzinie pan widział tą postać czarną?
No aktualnie jest 15, a około 13:20, 13:30, jakoś tak to było.
Mhm. Okej.
I to dzisiaj.
13, 13:15, 13:30?
13:20, 13:30.
Okej. William, weź im tam przekaż, żeby ten cały garaż obeszli dookoła, bo możliwe, że on może się tutaj kręcić.
Dobra, odpalę radio.
No nie wiem.
Radio check.
Nie wiem. Tak przestraszyłem się
Radio check, damy.
Tak.
trochę, bo mi się wydaje,
Polecenie, że macie cały garaż wybadać, obadać, macie sprawdzić wszystko dookoła.
że on coś do mnie mówił.
Dobra.
Mi się wydaje, że on coś do mnie mówił, ale nie wiem, nie dosłyszałem. Coś tam powiedział, że jeżeli on nie strzela, to nie mam go zaczepiać, czy coś takiego.
Mhm. Czyli William, czyli tak samo jak u was, że on też tam do
Coś takiego powiedział.
Tak.
was przyszedł, powiedział, że jeśli wy w niego nie strzelacie, to do was nie strzela.
Ja sprawdzam.
Się trochę przestraszyłem, nie? Ostatnio sobie kupiłem taką o zabaweczkę.
Pokaż. A, Glock 19 to takie nawet w miarę może być.
No szybki.
No.
Ja masz włączone radio?
No słucham was, słucham.
No jest. Działa.
No.
Działa. Żeby się obronić, to wystarczy, ale aż się przestraszyłem i wyjąłem i jak strzeliłem w niego, to on stał dalej, normalnie tak o.
To znaczy, z czego wiem, on ma tą kamizelkę kuloodporną, może ty, gdzie ty mu Tyler strzeliłeś?
Bo strzeliłem dosłownie, nie wiem, w głowę mu strzeliłem.
W głowę?
Ej, dobra. Ja wyłączę na razie radio i zleć się Postaczkowi, żeby ze mną pomógł mi sprawdzić kartony w razie W.
No i przeżył to.
Dobra, aż my musimy tutaj obgadać, ty idź go szukać.
Idź tam załatwiać.
Bo zobacz przed tą główną bramą, tam gdzie my wjeżdżaliśmy.
Zobaczycie, nie ma gdzieś indziej.
Dobra.
Osaczek!
Czekaj, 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 bo ja gdzieś też mam Glocka 19.
Chodź.
O.
Co ty w kieszeni się gubisz? Nie wiesz, gdzie masz kieszeń?
Ja mam tu... Ja mam tak pojemne kieszenie, że ja potrafię ci wyciągnąć nawet taki większy kaliber potrafię ci wyciągnąć. Tak.
Osaczek do góry chodź.
Dobra.
Dobra.
A co jakby teraz Aszowi strzelić w łeb?
Czyli tak, Czekaj.
No i właśnie...
Tam idź, tam.
No i jak do niego strzeliłem, to jak do niego
Tam, tam.
I pomóż mi wstawiać kartony.
Spokojnie, on tutaj William ich pogania.
No bo kurde, no powiedzmy, chodź tu pan.
Spokojnie. Czekaj, poczekaj, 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 poczekaj. Glock 19, kaliber 9 mm. W sumie i tak by nic mu nie zrobił, bo on ma przecież hełm jakby na sobie i on ma gogle na sobie, które też są czasem po części kuloodporne.
Ale dostał w głowę dostał.
Więc
Kurde, to nie wiem, no. No teraz to się przestraszyłem aż.
dobra. Słuchaj, posłuchaj, posłuchaj, posłuchaj.
Szefie, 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 szefie.
Przekaż temu Leo?
Znaleźliśmy jedną rzecz w kartonach.
Leon.
Znaleźliśmy GPS-a w kartonach.
Nie, chodź mi zdanie.
No ale dostał.
Kolega się złowił.
Ałała. Nie chciałbym tak dostać.
Kolano dostał, nic mu nie będzie.
Słuchaj.
Nogę znaczy.
Tutaj posaczek i aż będą co jakiś czas tutaj przyjeżdżać i obczajać teren wokół garażu, wokół tego mechanika, żebyście się czuli bezpiecznie.
Idę.
Jeśli ich nie będzie, bo oni będą tylko na godzinę przyjeżdżać.
A czy... A mógłbym pana na chwilę na bok, tak sami? Tak bez ich?
No.
Dobra, idziemy.
Wyjazd.
Dobra.
Aż chodź.
Wasza dwójka idźcie jeszcze przed drzwi.
Idę.
No ja chciałbym sam ja bym chciał z panem sam pogadać, a nie.
Chodź przed... Tutaj stajmy.
Dobra, idźcie. Ja tutaj pomogę im.
No to William idź, ja tutaj porozmawiam.
No dobra, no.
No, mam taki sprzęt.
No dobra,
Im pomogę, proszę tam iść.
Chodź, sprawdzimy jeszcze piwnicę.
bo
Dobra.
ogólnie to jest tak, nie? Bo ja się, no
I aż, ale oni głośno gadają w ogóle. Tak z piętra ich słychać.
nie
No.
będę ukrywał, że
Chodź.
Mhm.
jestem w włoskiej mafii, jestem członkiem, bo w sumie to ja teraz działam trochę legalnie pod przykrywką, ale
No.
No, takiego jeszcze dzisiaj, takiego
Kolejny GPS.
Ty, on nie wie, że ich słychać na cały budynek?
czegoś jeszcze nigdy nie widziałem.
No, zaczekaj.
A właśnie, mam jeszcze do ciebie, Tyler, pytanie. Ty widziałeś może miał jakiś z tych dwóch bardziej wojskowych karabinów?
Ty! Chodź!
Co tu?
Tak, ten, dokładnie ten, który trzymasz, on miał ten.
W tych puszkach może być GPS. Trzeba sprawdzić.
Taki trzymał? Bo myślałem, że on bardziej z tych korzysta.
Daj. Normalnie.
Dobra, znalazłem do GPS-a.
Mi się wydaje, że ten pierwszy zatrzymałeś chyba trzymał, wiesz?
A że ten?
Nie wiem.
Bo ten ma...
Dobra,
Tak, ale ja się nie przyglądałem, nie?
No. Okej, bo one mogą się mylić z tymi kolorystycznie, bo obydwa są takie same.
Dobra. Ty, tu jest jakiś gościu.
Więc no.
No zostaw Bajmo.
Dobra. Dobra.
Czekaj, czekaj, bo mam telefon. Mogę na chwilę odejść, bo telefon mam.
Tak. To jest
Coś wiesz? Nie, okej.
Halo? No? Jak?
ciekawe auto tu jest.
No, bardzo ciekawe.
A to nie jest przypadkiem ten Mercedes, który na torze wystrzelił w powietrze?
Może.
No nie.
Raczej tak.
Kurde.
Chyba tak.
Chyba. Coś jest to.
Proszę pana, jak mam na pana mówić?
Raczej tak.
Jak mam na pana mówić?
Albert.
Alfred.
Albert Deklu.
Sorry.
Albert, Albert, słuchaj. Teraz mój mechanik, znaczy w sensie mechanik z tej, no wiesz czego, co przed chwilą ci mówiłem. Zadzwonił, że przyjeżdża do garażu, mojego garażu i każdy leży, nieżywy.
Mhm.
Może pojedźmy sprawdzić tam.
Dobra.
Tak.
Tyler, wybierz, z kim chcesz jechać, bo ja będę
Dobra, zapraszamy do...
Dobra, ja chcę.
Dobra, jedziemy.
Zapraszam.
Dobra, nie wiem, to wy wybierzcie. Nie wiem. Straciłem wszystkich.
Chodź, jedź z nami.
No spokojnie. No spokojnie.
Straciłem wszystkich ludzi.
Który mi przy aucie grzebał?
Spoko.
Z kim mam jechać?
Ze mną. Posaczkiem.
Ja nie radzę z nimi.
Którym samochodem?
Tym, Mercedesem.
Tym Mercedesem.
Siadajcie. Siadaj.
Jedźcie sami.
Dobra.